I są my w miejscu docelowym. Pięknie. Tak, dokładnie, tak zwane żurawie. A teraz ups, telefon spadnie mi do tego i co? <laughs> Chyba bym się pochlastała. Te klify są piękne. O, biją się, biją się. Daj mu po szlagu ty se dejcie. Się mewy biły, no. Patrzcie, jaka zadziora. Tu jest ta zadziora, co się biła. Jeszcze se pokrzykuje, patrzcie. <laughs> Nie Sopot. Głodna, no trochę tak. E, Gdynia Orłowo. Molo na, na Orłowie. Ależ piękna pogoda się zrobiła. Jest niesamowite. W takiej pogodzie, widzieliście, w jakiej pogodzie jechaliśmy? A taka piękna pogoda się zrobiła. Myśmy mieli dzisiaj wszystko. Wszystkie chyba pory roku. Deszcz, śnieg, śnieg z deszczem. Wszystko, wiatr okrutny. A proszę, jak tu wygląda. Bezpiecznie dojechali, to teraz miejmy nadzieję bezpiecznie wrócić. Ale o to to chyba się nie powinniśmy martwić. O, tak pięknie. O, jesteśmy. Punkt docelowy. O.
To są złodziejki. A nie, to kaczuchy. Nie wiem, czy to są kaczuchy, czy nie kaczuchy. O, nie, skok nie. Idziemy. <laughs> Oni mnie poganiają, że teraz idziemy moczyć nóżki. <laughs> Idziemy moczyć łóżki. Idziemy moczyć nóżki, tak? Jezus, ale wiecie, jak to jest zimno? Nie, nie, nie. Na to się ta, nie pisze, Tom. Absolutnie. Nie ma. Nawet jakbyście dali mi milion tapów, to wam nie skoczę do tej wody. Nie ma, nie ma bata. O. Ale tu nikt do wody nie wchodzi, wiecie? To jest ten problem. Głodny jesteś? To pójdziemy coś zjeść?
Można i oczywiście. Pani mówiła, że tam jakieś dobre serwują. <laughs> No ale fajnie, fajnie. Tak, jak słońce jest, to fajnie, tak w miarę jest, tak przygrzeje.
No, a jak tak powieje, to jest...
Ale jak tak powieje, to takim mrozem, że zimno.
A ja mam do tej wody wejść. <laughs> Od której strony? Żeby ludzie się na mnie nie patrzyli jak na debila.
Pada nie.
Och. Nie? Tak nam pięknie się zrobiło. A tak żeśmy jechali w takiej pogodzie, nie? Deszcz, śnieg, śnieg z deszczem, wichura, okrutna. Ale wdychajcie tego jodu. <laughs> Co nam się płuca oczyszczą. O, ale teraz słońce pięknie grzeje. Patrzcie, jak wali słoneczko.
Zaraz, zaraz jest to
To teraz do wody. Bo to se, słońce specjalnie, wiecie, jest po to, żeby nie było mi tak zimno, jak wejdę do tej wody. Ale pamiętacie, że tylko po kostki? Więcej nie, więcej nie dam rady. Potem na chwilę skończymy live'a, bo my pójdziemy zobaczyć, czy to czy coś tu do jedzenia mamy ciekawego. Czy można coś zjeść. <laughs> O. Jak myślicie, z której strony będzie cieplejsza woda? Z tej czy z tej?
Stej.
Z tej, nie?
Taka lepsza plaża i też słońce bardziej świeci. <laughs>
Tak, tu jest tawerna orłowska. Bardzo smaczne tam jest jedzenie. Tam zaraz bym chciała pójść, bo tam jest wędzarnia. Chciałabym nam zobaczyć, czy mają jakieś, jakieś fajne wędzone rybki. <laughs> Ale tym ptakom nie jest zimno, to może i mi nie będzie zimno, nie? <laughs> Ptaszki, nie jest wam zimno w te stópki? Bo mi na sam widok jest zimno. I, idziecie ktoś ze mną do towarzystwa? <laughs>
Będziemy kamerzysta.
Widzicie, jaki już mam czerwony nos? Oh. No dobra, słowo się rzekło. Cza to cza. O Jezus, tylko buty trzeba ściągnąć. Ania, potrzymasz mi drugi telefon? Och.
No, to
Ale ten piasek zimny! O, no nie, no założyliśmy się, że wejdę. No to wejdę, no. Nie ma lekko. Trzeba, patrzcie, już są nogi obre rozebrane. Trzeba być twardym, a nie miętkim. Jak to mówią. Kurde, przepraszam. Szkuwa jego. O, zimno! Ło! Te zimno. O, jestem, żeby nie było. Weszłam. Czy to się już liczy? Bo ja chętnie bym już wyszła. Jeszcze te fale są takie wysokie. O, <laughs> dobra, liczy się. A, <laughs> nie, ja muszę tą kamerę wyłączyć. <laughs> Dasz mi te ręczniki? Bo nie chcę tego, wiesz, chodzić po tym piasku, że tak powiem, bardziej sypkim. O, ale zimno. E, Ania, potrzymasz? O.
Spadły mi stopy! O. Ja tu zostałam, zostaję, przywarłam. Jezus, ale zimno. Chodźcie po chwilkach. Jezus.
Siema, dzięki.
Działa lekko. <laughs>
A czujesz, jak ja się trzęsę?
Tak czuję.
Jak zimno. O. A ja podobno morsować chcę się nauczyć, wiecie?
Najgorsze początki.
Teraz będzie, będzie, będą komentarze. Oho, ho, live z tego, jak baba sobie weszła do, do zimnej wody.
Piszą, nurkuj do wody.
O, ale kiedyś wejdę cała. Podobno jak jest minusowa temperatura, to wtedy jest fajnie do morza wejść, bo wtedy podobno tak się nie czuje tego.
Nie ma duża różnica, bo zależy temperatura. To bardziej
Ktoś pisze, że masz zarąbiste buty, Mateusz.
A, dzięki.
Tyle czekania, tego wszystkiego, żeby pani Ewa sobie weszła do wody, nie? Kurde. Czekaj.
Teraz wszyscy tapują za wejście do wody.
Tak.
O, różyczki.
I co? A, woda do mnie przyleciała. Dobra, idziemy zobaczyć coś z jedzeniem. O Boże święty. O Boże. I spadamy z powrotem.
Naliczone.
No.
O, butelkę jeszcze.
Uff, jeszcze może muszelkę weźmiemy. Ach, dobra, moi drodzy. Widzimy się później, dobra? Bo idziemy sobie, idziemy sobie, możecie jeszcze chwilę ponapawać się widokiem. A my idziemy po prostu sobie coś może zjeść, coś się napić, wysiusiać. Nie wiem dlaczego, ale mi się teraz bardziej siku zachciało. <laughs> No. Dobra. To do zobaczenia później, dobra? Potem też włączę live'a, więc zapraszam. Trzymajcie się, na razie. Do zobaczenia.